Witam Was, kochani, z Bydgoszczy. W ogóle podróż to tak nam przebiegła super. Ja kocham z Lili jeździć pociągami, w sensie, no nie posiedzę sobie na miejscu, ale po prostu to jak ona jest otwarta do ludzi, jak wszyscy, nawet najbardziej po prostu tacy, wiecie, tacy siedzący, to jak ona się uśmiecha, to ludzie się do niej uśmiechają. I mieliśmy e, tak, że było bardzo, bardzo dużo ludzi. Ten pociąg jechał ogólnie do Kołobrzegu. Mm, też y, Gorzów Wielkopolski, tam się e, odłączały te potem wagony, więc było bardzo dużo ludzi, tylko że oni jakoś już jeszcze przed Toruniem, nie pamiętam gdzie tak najwięcej ludzi wysiadło, <clears throat> ale dużo wysiadło, więc my ogólnie miałyśmy ten przedział dla dzieci, tylko tam nie było żadnego dziecka. Było... Masz bidonik? Dziękuję. Było bardzo dużo um, mm, po prostu ludzi, ale mam ci odkręcić? Poczekajcie. Jest w ogóle szósta pięćdziesiąt pięć. Jakby ktoś pytał. <laughs> Tak. I po prostu było bardzo e, śmiesznie, bo siedzieli jeszcze... Lili to tak na początku, jak ją rozbierałam z kurteczki, to była taka troszeczkę e, jeszcze... Mia- musiała mieć takie piętnaście minut, że siedziała na kolankach, chciała się przy, tak, wiecie, przy mnie być. A potem zaczęła kiwać do wszystkich i w ogóle. Potem oczywiście bieganie, no wiadomo, nie po całym pociągu, ale w wagonie, więc tam te drzwi w ogóle. E, no potem tam raz ją przewinęłam. Była awaria toalety, więc pani konduktor potem mówiła, że jakiś czas będziemy chciały, a miałyśmy konieczność. <laughs> No to <clears throat> muszę tam iść do, po nią do innego wagonu. Ale też się śmiała. Mówi do mnie, co, niczego się nie boi, bo ona normalnie za nią szła, w ogóle nie patrzyła, czy ja idę. Wiecie, jak wracałam z przewijania, <clears throat> bo było tak gorąco w tym pociągu, że... <clears throat> Przepraszam, był poranek. A to mam taką... E, I przedział był otwarty, a ja zawsze zamykam, jak jestem z nią. I wiecie, tak jakby jak kupujecie z dzieckiem, no macie dwa miejsca. Ja miałam jedno, no ale nie chciałam komuś mówić, że ma sobie wyjść. No po prostu wiem, że ja, ja też nie miałam czasami zagwarantowanego miejsca do siedzenia, to też siadałam tam, gdzie jest miejsce, a wiedziałam, że ona i tak nie posiedzi, więc mówię, nie będę nikogo wywalać. E, no i właśnie e, te drzwi były otwarte, więc ja, ja na przykład jak wracałam z toalety, to nie zdążyłam na to odłożyć torby, bo ona już biegła dalej. Potem poszłyśmy do tego przedziału, gdzie jest wózek dla osób niepełnosprawnych i tam była jedna dziewczyna i jeden pan. No, pan miał na imię Radek <laughs> i był tak śmieszny, tak pozytywny. Mówił, że ona mu przypomina jego córkę Zosię, że teraz Zosia ma piętnaście lat, ale w ogóle, że śmiesznie. No, sobie siadała na krzesło, schodziła, tam go zaczepiała, pasami się bawiła, a potem drzwi obrotowe przez pół godziny szły. A ja wam tu wstawię, albo wcześniej w sumie.
Ale, bo nagrałam to. Więc ogólnie śmiesznie. Bardzo dużo osób zagadywało. Pani też się pytała, ile ma, że ona ma roczną. No po prostu bardzo dużo pozytywnych emocji wywołuje Lili w ludziach i bardzo mi się to podoba. <laughs> A dzisiaj przyjeżdża do nas, no bo moja mama to poszła do pracy. Jakoś tak się składa często, że a, naprawdę ona nie może akurat <laughs> zostać w domu, bo chciała jutro, ale nie ma takiej możliwości. No trudno. E, mój tata kończy o czternastej, mm, ale przyjeżdża do nas e, moja kuzynka z Klarą. To już wielokrotnie wam mówiłam, Klara jest siedem miesięcy starsza. E, I mówiła, że weźmie babcię właśnie, e, bo moja babcia mieszka jakby poza Bydgoszczą, co nie wiem, ja musiałabym tam się jechać Boltem, a też ona jutro idzie do tego szpitala i nie chciałam, wiecie, się tam jej zwalać, żeby się nie stresowała, że nie ma nic do jedzenia dla nas i tak dalej. Bo często, wiecie, starsi ludzie tak mają, no ogólnie dużo ludzi się stresuje tym, że ja nie jem mięsa i wiecie, w mojej rodzinie to wszyscy są tacy gościnni, że muszą mieć coś przygotowane i się potem, o ja nic dla ciebie nie mam, a i tak zawsze każdy coś ma, <laughs> ale no. E, więc po prostu tutaj sobie przyjadą. Karola mówiła, że o dziewiątej trzydzieści, e, no pe- pewnie tam drugiego mm, synka odprowadzę do przedszkola i już sterczą włosy, powinnam je umyć wczoraj, ale dobra. Nie ma na to, nie miałam na to już jakoś tak siły wczoraj. Chociaż i tak długo siedzieliśmy, ale no. Mówiła, że o dziewiątej trzydzieści podjedzie po babcię, więc myślę, że o dziesiątej będą. Także super. My w ogóle śpimy, to jest mój outfit. Śpimy w tym pokoju. Ja go bardzo lubię. My zawsze spaliśmy w sypialni, ale teraz jak przyjeżdżają um, w trójkę, no to oni muszą mieć sypialnię, bo to łóżko jest malutkie. Ono jest takie, jest taka vintage kanapka. No moja mama specjalnie zawiesiła zasłony. A ma tu taką fajną szafę rozsuwaną i kocham tą huśtawkę, tylko że jakby kwestia jest taka, że no Lili ma drzemki, więc będzie kładzona tu na drzemkę, no to ta huśtawka musi tam być. Znaczy można ją wysunąć, ale po prostu pod spodem będzie łóżko wtedy. Więc... No ale ogólnie bardzo lubię ten pokój. Jak moja mama sobie zrobiła, podoba mi się ten dywan, lubię taki styl. I ten koszyk, Lili się zawsze nim bawi, właśnie przed chwilą wyjęłam z niego sweter, bo wczoraj już <laughs> znalazła ten koszyk i pakowała do niego swój sweter. No a to był kiedyś mój pokój, więc mam do niego sentyment. Ja chciałam taką ścianę, więc tak. <laughs> Jakoś w liceum to wymyśliłam, ta gwiazdka też ja ją tam powiesiłam i ona tam po prostu jest. Te kulki chyba ja też sobie, czy kwiaty to już moja mama, ale też sztuczne chyba to też ja. I te kulki to są takie światełka, to też ja. To jest Lilisia, moja mama. I rysunek mojego brata, który sobie kiedyś oprawiłam. Mój brat zawsze robił takie fajne graffiti i takie piękne rysunki.
A tutaj no musiałam, e, wiecie, zrobić, jeszcze tu były poduszki, ale już je dałam do salonu, bo jest bardzo nisko, ale Lili bardzo żywo śpi i wczoraj się <laughs> raz obudziła. To, um, wiecie, tam miała niby zakryte wszystko, ale się obudziła siedząc tam, także no cóż, także tak, taki poranek i mój piękny outfit. I jeszcze oczywiście zawsze jest tu rower. To pewnie już kiedyś zwróciliście uwagę, bo tutaj mój tata wiesza swój rower. <laughs> Ale kocham ten pokój, kocham taki w ogóle styl właśnie. Tutaj jest tak, żebyśmy mogły razem gotować. Lili założyła malinki, posadziłam ją tu. I będziemy wspólnie robić śniadanko. U mnie w kuchni, u nas nie ma miejsca niestety. <laughs> Także jest super. Robimy jajówę. Jest siódma piętnaście, także już czas. Owocki. Trochę więcej po prostu miałam, a tu miejsca. Nie mogłam znaleźć innej patelni. Zrobiona takiej płaskiej. Więc nie chciałam się tam grzebać. A widzę, że to jest spoko do takich naleśniczków czy coś. I na szczęście zajęłam Lili tutaj chusteczkami, bo już wyjmowała stąd. I te wszystkie oliwy, co tam stoją. Także yeah. Akurat mamy spoko, mięciutkie awokado, więc sobie dodamy. Chyba w Aldi moja mama kupowała. <laughs> Jakbyście chcieli na przykład chusteczkę we frajerze podgrzać, to też się da na ogólnie, nie? Taki pomysł mojej córki. Ale przynajmniej jest zajęta i to jest niesamowite. Eee, tak. <laughs> Idziemy jeść. Dobrze. Mamy śniadanko, jakże klasyczne, tłuszcze dla mamy i białko dla nas obu, bo Lili po prostu nie lubi awokado. Jakby ktoś się pytał, czemu nie daję dziecku warzyw, e, ja jeżeli ona ma pomidora, nie wiem po co to powiedziałam, na tej samej, na tym samym talerzu, to nie zje jajka, więc daję jej po prostu zawsze pomidorka samego potem jako przekąskę. No bo chyba wielokrotnie już mówiłam o tym, że moje dziecko uwielbia pomidora i ona praktycznie tylko pomidora i jajecznicę. No obiady też je, ale wiecie o co chodzi, jakby ona, uwie- ona pomidora pożera, ale to, to jest aż... No ja tego wam nigdy nie nagram, bo nie chcę wiecie nagrywać dziecka jak je, ale po prostu ona ma mi... jak tylko się powie to słowo, to jest koniec, więc tutaj na szczęście nie widzi, że jest, więc dostanie po prostu później. I ostatnio mama mi przywiozła sporo getrów i za... y, patrzę tutaj do swojej szafki, a tu jeszcze mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
A ja po prostu brałam tego tyle. No wiadomo, brałam też spodnie, nie? No, ale jak ma, mam rajstopki, no to nie musiałam brać tyle getrów. Właśnie w tych bordowych też bardzo lubię. Pamiętam właśnie, że tutaj przywiozłam do Bydgoszczy wszystkie takie jednokolorowe, żeby po prostu mi pasowały. I Lili. Teraz wam w ogóle coś pokażę. O nie! Ona po prostu uwielbia tą szafkę. Przyprawa. Musimy ubrać geterki, kochanie. Dobra? Jeszcze nie dokończyłam śniadania, bo musiałam przerwać. <laughs> Wiecie, jak to z dzieckiem. Misja... No. Jeśli chodzi o moje dziecko, to tu są bluzy, tu są takie podkoszulki, długi rękaw, piżamka jedna, bo druga właśnie się pobrudziła. Tu są właśnie te spodnie, to jest taka szafka z moimi rzeczami i też wzięłam jej trochę sukienek, bo mało nosi, więc tu mamy sukienki. Tu są jakieś tam mój sweter, tu są jakieś jej letnie jeszcze rzeczy i moje, co zostały, ale no odtąd tu jest dresik jeden, długie spodnie. No i rajstopki zostawiam w torbie. Versus co wzięłam sobie. Jeden sweter, jedną bluzkę, taką bluzę. Oczywiście to wszystko mi się gniecie zawsze. Czy coś jeszcze? Dwie pary spodni. <laughs> I jedne, w których przyjechałam. A, przepraszam, jeszcze jedna bluzka. Także tak. I te moje ulubione. <laughs> Tyle rzeczy wzięłam dla siebie. Także to mi się pomieściło. Tu mam jeszcze bieliznę. No i miałam jeszcze laptopa właśnie zawiniętego w tą bluzę. Lilisia już ubrana, więc ja idę się ubrać też. Dajcie znać, czy wasze dziecko też wyczai wszędzie prezenty dla siebie. Moja mama to ostatnio przywiozła, ale stwierdziliśmy, że ona jest jeszcze na to za mała, bo to są takie niebrudzące, to się gniecie. Tylko że ona chciała to jeść. No ale dobra, niech się bawi. Nie wiem, poszła do sypialni i to przyniosła. I ubieram koszulkę mojej mamy i taki sweter, zaraz wam się pokażę. Koszulka taka, ale mało znacząca, bo po prostu chodzi o to, żeby była... Sweterek jest z Primarka, bardzo cieplutki. A takiego potrzebuję, bo nie wzięłam płaszcza, tylko wiecie, tą kurtkę czarną z kożuszkiem. A chcę iść jeszcze po ciasto, no więc będzie musiało wyjść <clears throat> tak koło dziewiątej. I pasuje mi do skarpetek. Chciałam właśnie coś takiego białego, ale te kolorowe kropki mnie to bardzo urzekły. Także tak, tak się prezentuje mój outfit. <clears throat> Musicie mnie przez huśtawkę widzieć, ale tak.
I dzisiaj no make-up. Wczoraj się tak pomalowałam, o, do pociągu. Ale ogólnie to wiecie, że ja praktycznie się nie maluję. Dzisiaj też ewentualnie e, taki błyszczyk. Więc sobie może tylko błyszczykiem zrobię ustka. Taki Jula mi dała ostatnio tak dużo. To jak będę w domu, to wam nagram. Mam całą kosmetyczkę konturówek, a w ogóle nigdy nie używałam i przeróżnych jakichś błyszczyków. Ogólnie jest ósma trzynaście, a chcę iść właśnie mm, do Staropolskiej po jakieś ciasto, no bo nic nie ma. Mm, wiecie, gdybym miała pomoc yy, przy Lili, bym zrobiła to cyni minis. Ale no, że jakby przyjeżdżają tak wcześnie, ale jeszcze zrobię, słuchajcie, zrobię je. Mm, co prawda nie wiem, czy akurat Karolina spróbuje, bo na święta chcemy wszystkim to zrobić, bo to jest tak pyszne. Ale na pewno zrobię jak mój brat. Z Magdą przyjadą i Nadią. No ale zobaczcie, moja mama kupiła mi bransoletki na temu. Taka czerwona i czarna. I to są, że bestii, nie? Że wiecie, że jedna osoba jedną, a druga drugą. A ona do mnie: nie no tak, jestem twoją przyjaciółką, ale chcę, żebyś dwie nosiła. Moje dziecko pięknie się bawiło. Okazała się zmywarka i przyniosła sobie wszystkie te kolory tutaj. Ej! Tylko fajnie było, jakbyś tego nie lizało. Może sztućcami ja się zajmę. Ej! Misia! Nie, dobrze, pomagaj mi zresztą. W domu właśnie nigdy sztućcy nie pozwalam. A to niech mi podaje, to sobie już z tym poradzimy. Tak. Super, dziękuję. Super, dziękuję. Dziękuję. Nadążam, taka pomoc szybka. Ja wam tu tak nagrywam, pokazuję i zapomniałam wam pokazać. Właśnie przed chwilą Lili mi przypomniała, bo wyjęła pasażerkę. Dostała wczoraj wuzio od swojej kumpeli, tak się śmieją z moją mamą. Znaczy ona się śmieje, <laughs> że to jest jej kumpela. Bo Lili właśnie po prostu najczęściej się bawi z moją mamą i z Julką. <laughs> I wczoraj dostała ten wózek, ale słuchajcie, on jest z Pepco, jest w ogóle taki malutki, idealny. Ale on jej się tak spodobał, że ona, słuchajcie, zaczęła klaskać, dała buziaka babci od razu. Właśnie włożyła tam lalę, woziła się, tak cieszyła, że dziękuję. Chciała z nim iść spać, po prostu jeździła w jedną, w drugą. W jedną, w drugą, po prostu jeździła i normalnie nie chciała mi iść spać, bo ona z tym wózkiem chciała przyjść.
No i w końcu moja mama chyba jakoś zaczęła płakać, jak wyjmowała jej te przyprawy, bo mówiła wcześniej, że to zadziałało, że też zrobiła taką minkę i już jej nie wywalała. I, i w końcu i zrobiła to samo i ona już wzięła, wiecie, się tak przytuliła do mnie i chciała już iść spać, ale no ogólnie miała hit z tym wózkiem wczoraj wieczorem. Tak, właśnie zaraz zobaczymy spuścić tą huśtawkę. Ja muszę to zrobić inaczej. Mamy huśtawkę, tylko poduszka chyba jest tu, właśnie w tym rogu, żeby się nic nie działo. Bo ja mam w ogóle w tym pokoju moja mama to ćwiczy tą jogę. W ogóle bardzo dużo wam nagrywam, no, mam nadzieję, że spoko jest taki content w sumie, no bo siedzę sobie sama i ogólnie w domu jest jakoś inaczej, bo Lili po prostu strasznie się wkurza, jak ja tylko wyciągam telefon, a zaraz jest w ogóle spokojna. Też ostatnio miała takie momenty na te zęby, że nie lubiła się myć przez ostatnie trzy dni. I wczoraj też się to odczarowało, także warto czasem jechać do dziadków, to y, nagle wszystko się zmienia jakoś tak. Dzieci kochają być u dziadków, to jest po prostu już od maleńkości. Oczywiście, <laughs> wiecie, jak dziadkowie są zaangażowani. Co nie? I chcą, żeby dziecko przyjeżdżało. Wow! No. Także tak, idziemy, bo potrzebujemy też, to jest nasza ostatnia paczuszka, więc idziemy od razu, tutaj jest Rossmann, Pepco. Kupimy pampersy, bo mam tylko tutaj czwórki pampersy. W sensie dada, ale pampersy, a ja potrzebuję pieluchomajtek, bo no po prostu są łatwiejsze w użyciu przy takim dziecku ruchliwym. Znaczy no myślę, że przy większości, co nie, bo akurat nawet jak dzieci są mniej energiczne, to przybierać większość <laughs> nie lubi po prostu tak leżeć, więc aha, mm, no, więc pójdziemy sobie zobaczyć, po Staropolską mamy kawałek, tam dalej, ale właśnie tylko Pepco i Rossmann jest od dziewiątej, więc pójdziemy najpierw na Starą, Staropolską. Powiedziałam najpierw na Staropolską, jakby to była ulica, a to jest cukiernia. <laughs> Ludzie z y, tąd, bo nie wiem w jakich innych miastach jeszcze jest, no ale z Bydgoszczy na pewno wiecie. Staropolska to jest po prostu cukiernia. Dzisiaj jak Lili będzie miała drzemkę, no to jakby prawdopodobnie będzie tu jeszcze Karola z Klarą i moją babcią. Ale y, wieczorem już biorę się i na pewno wam to zmontuję i się postaram to jutro po prostu wam wstawić, bo bardzo dużo nagrałam. Szczerze, od wczoraj pakowania do teraz to już może mieć czterdzieści minut ten vlog. A ja tak naprawdę ten dzień się jeszcze nie skończył. Więc zobaczymy, może to jakoś y, podzielę? Może po prostu od razu musicie mieć dwa vlogi. Idziemy, kochani. Mój outfit. Proszę bardzo.
Outfit wisi i bierzemy, nie wiem jak, ale śmieciszcz. I na dole mamy wózek. I ucho ci wystaje. Jest dziewiąta dwadzieścia pięć i mamy ogarnięte wszystko, ale słuchajcie, jest tak zimno. Ja chciałam założyć jej rękawiczki. Jeszcze w ogóle nie chciała wejść do wózka. I wzięłam te dwa wory śmieci, więc było troszeczkę nieprzyjemnie. Ale no musiałam ją wsadzić, nie było opcji. Mm, ona od razu jak już wsadzona, to praktycznie przestaje płakać. No nie mogę jej zawsze pozwolić chodzić, bo nie ogarnę wszystkiego sama. Mm, dajcie znać, czy wasze dzieci też tak szybko już miały bunt na wózek. Teraz chyba dzieci tak wszystko szybciej robią. No i co? I jeszcze był bunt, bo chciała banana. No ale byliśmy w Staropolskiej, wzięłam ciasto, wzięłam chleb. Byliśmy w Biedronce i w Rossmannie nie było tych chusteczek trzy paku. Za czterdzieści, więc wzięłam jedno za tam piętnaście. W sumie szesnaście. No. No ale z tymi rękawiczkami to po prostu tylko odeszłam od śmietnika, chciałam jej założyć, ona mm, mm. To mówię, okej. Ja założyłam, bo jest bardzo zimno. O, tylko teraz w sumie nie przemyślałam. Nie wzięłam żadnej siatki. Ja nie wiem, jak ja to do góry wezmę wszystko. Ale ok. To kosztowało osiem złotych Foods by N. Także wiadomo, smoothie, superfood, truskawka i smoczy owoc. Ale musiałam, bo tak mi skusił ten smak. osiem złotych to bardzo dużo, jak na takie coś, bo to jest dwieście pięćdziesiąt, no ale bardzo dobre. Dostałyśmy klocki. Tu dziewczyny robiły pobawisko, kłóciły się o wózek. Mamy trzynastą, Lili zasnęła. Dziewczyny właśnie wyszły. Dostałyśmy torbę ciuchów. W sumie przyjechały po dziesiątej. Idę zadzwonić do Piotrka i potem to wszystko sprzątam. Może uda mi się pomontować. O kurde, zobaczcie jaką mam fryzurę. I Lili y, czternasta siedemnaście jakoś się obudziła. Poszłam ją nakarmić i się jeszcze poprzytuliłyśmy i jest piętnasta czterdzieści trzy, nie? Zasnęłam z nią. Kochani, chciałam wam podziękować za ten dzień. Ym, Lili śpi, jest godzina dwudziesta i ja idę ogarnąć swoje włosy. Czekam wszystko na mamę, bo chciałabym, żeby mi ładnie rozczesała kołtun. <laughs> Chociaż może najpierw ją umyję po prostu. Yy, ona mówi, że fryzjerka, czy tam fryzjer jej polecił taki szampon. Pierwszy raz widzę, dam wam znać, ale spróbuję sobie tym umyć. Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście ze mną. Zostawcie łapkę w górę albo jakiś komentarz i suba, jeśli jeszcze jesteście tutaj nowi i tego nie zrobiliście. Pa!